Rexar kontra Malfurion!
Muszę chronić dzikie ostępy. Niech rozpoczną się łowy!
Malfurion. Okej. Nie ma to jak początek z chujowymi kartami. Nie ma to jak dostać jeszcze chujowsze karty. Okej. Hej, siemanko, witajcie, ja jestem Nexos i gramy teraz w Hearthstone Heroes of Warcraft.
Gotowe.
I jesteśmy w 22 Murloku, to jest naprawdę poważna ranga. Myślę, że tutaj dzieją się bardzo fajne rzeczy. Jesteśmy w ogóle na jakiejś arenie. What the fuck? Dobra, można bawić się jajkami. Okej, ja powinienem się skupić na grze. Skupiamy się na grze. Okej. On rzucił tutaj wróżkę baśniowego smoka. Kurde. A my możemy co rzucić? Pająka? Dobra, w sumie jesteśmy w klimacie pająków, to rzućmy pająka. Okej. W sumie ja umiem Rexara robić.
Błąkałem się samotnie od wielu lat, Miszo.
Nie, chyba coś takiego. On podobny miał taki głos, czekaj. Czekaj.
Błąkałem się samotnie od wielu lat, Miszo.
Coś w tym stylu głos miał. <laughs> Voice acting a la Nexos. No dobra, okej, zaczynamy ten i dostaję już po 4. O kurde. On jeszcze, powiedzmy, jest niewrażliwy na zaklęcia. Kuźwa mać. Dobra, świnia. O, dostałem niedźwiedzia. Dobra, niedźwiedź też jest okej. Dobra, ja go tutaj pająkiem zdzielę raz.
Gotowe.
I zrobię więcej pająków. Yo. What are you doing, Mr. Malfurion? I'm waiting for your move. Dziki ryk, daj swoim postaciom plus 2 do. Nie, no nie. Oh, come on! Straciłem niedźwiedzia! No dobra, dobra, trzeba odbić się od dna. Wiecie co? Mam pomysł, mam pomysł. Zrobimy tak o. Hop! Jest! Udało mi się to, to jest najlepsze. Fajnie, jak to się zrobi na samym początku, jak ma się trzymany, to jest opskie, ale mamy 4-4.
Gotowe. Dobre zagranie.
Mamy 4-4, nawet mnie pochwalił. Tutaj się jakiś sok robi, czy co? Jakiś sok z gumi jagód można zrobić. Ała, dobra, dostałem. Co on mnie tak drapie cały czas, cholera jedna. Okej, bestii chyba nie mamy, nie? Bo to jest duch, a to nie jest bestia. No dobra, wiecie co? Nie no, w sumie nie. Dobra, walniemy sobie tego tutaj. On kosztuje. W ogóle po co ja to mam, kurde? Ja pierdzielę. O, Nexos, kurde, gra kartą, którą grało się na początku. No ma teraz 5 many, jest tak nieopłacalna, że ja pierdzielę.
Gotowe.
No widzicie, no to jest mój deck, to jest. No. No, patrz, aż się Murlok ze mnie śmieje, drewniany. Przestań się ze mnie śmiać!
Muszę chronić ziemię.
Witek, obiad.
Nie, no nie, no.
Dobrze, mamo.
Wyciszył mi go.
Poddaję.
<laughs> What? <laughs> O kurde.
<laughs> O ja pierdzielę.
Niech rozpoczną się łowy.
Hej, ja cię skądś znam.
Nie uciekniesz przede mną.
Zawsze chciałem cię poznać.
Okej, dostaliśmy trochę lepsze karty na początek. W ramach tego, że ta gra poszła mi tak szybko, to sobie zaczniemy jeszcze raz. Okej, niech będzie, niech będzie. W sumie nadal nie wyszliśmy z Murloka 22, więc nadal mamy szansę na super zajebistą grę. Dobra, ja zaczynam, ja zaczynam i co zrobimy, co zrobimy? Ja bo już jestem... O, presja, presja. Co wy macie z tymi hienami? Ja pierdzielę, hiena na początek. Okej, hiena na początek. Chciałem zarymować, ale nie potrafię. Dobra. Mam dylemat. Nie no, dobra, rzuciłem pająka. Rzuciłem pająka, niech będzie pająk. Pająk zawsze spoko. Choć w sumie wiecie co, powinienem go wypieprzyć. Coś mi się wydaje, że mój deck jest po prostu pośmiewiskiem. No murloki się ze mnie śmieją, nawet dwa się ze mnie śmieją. Więc... No to, o, sekret jeszcze, okej. Wydaje mi się, że on chce to zrobić, o nie. O nie, nie mogę mu pozwolić na to. Wiecie, co on zrobił? On tu ma węże. On tu ma węże, jak nie po... A, ale wiecie co? Ja będę sprytniejszy. Ja będę sprytniejszy, tak? Będę sprytniejszy czy nie? Tak, będę. Okej, patrzcie. Place'y. Nie, on nie ma węży. Co to ma być? Czy on zrobił to, co ja? To musi być pułapka w takim razie. Ja myślałem, że on to węże rzuci. Ja pierdzielę, te niedźwiedzie to co chwilę tylko lecą tutaj. <laughs> Dobrze, płoń. Bardzo dobrze. O tak, o tak, teraz moja kolej. Okej. Okay. Rzucimy niedźwiedzia. Tym niedźwiedziem zabijemy niedźwiedzia. Znaczy tymi zabijemy, okej. Trade, niedźwiedź za niedźwiedzia. Okej, co on tutaj ma? Kurde, kolejny... O, jestem zestresowany, co tam jest? Może to jest misdirection? Nie no, to musi być pułapka jak nic. On nic nie rzucił? To nie, to jest... Wiecie co? <laughs> Haha, wiedziałem. Okej, dobra, dobra. W takim razie uniknęliśmy tutaj obrażeń. Jeszcze go pierdzielnąłem. I teraz zobaczcie, zrobiłem coś takiego. BOOM! Uleczenie. No i nice. I zajebiście jest. Jest mega dobrze. Ja kurde, aż tu się nastawiłem pod węże, a tu takie sytuacje, kurde. No nie. Ja pierdzielę! No widzę, że tutaj RNG to jest pełną parą. Ale nie martwcie się. Lew bujnogrzywy. Nie. Lew bujnogrzywy. I co ty powiesz na to?
Nie powiesz mi, że błąkałeś się samotnie.
Ja pierdzielę, no stary. Tu. Nie mam pojęcia, co zrobić. Mam pojęcie, co zrobić, okej. Nie, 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 czekajcie. 3, 6, 2. Kojna uży. O kuźwa, ale będzie się działo. No dobra, okej, okej. Tak. Teraz robimy tak. <laughs> O, działa. Dobra, ale czekajcie. Nie, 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 bo tutaj tego nie zabiję. Dobra, zabijemy tym tego. Nie, bo on też mi zabije. Kurde. Nie no, dobra. Zacznijmy od... Nie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, jedziemy. Jep, okej. I w ten sposób robimy. Raz. Dwa. I trzy. I cztery. I pięć. Jep! Buja! Nie, nie zabije mi go, nie? 2, 4. 3 jeszcze by potrzebował. Nie! Fucking hell i pół świata. <laughs> 22 Murlok. <laughs> Kuźwa, ale debil. <laughs> O mój Boże. No. Stary, ale żeś... <laughs> O kurwa, chyba nie o ja pierdzielę. On chyba nie skumał, o co chodzi z tym. On wybuchającą strzałą zabił tak. O ja pierdzielę, miał count, calculated. Musiał najpierw zaatakować tymi dwoma tymi i byłby wygranym. Mhm. Zagrywasz tak? No dobra, no to go teraz tutaj patrzcie, jak go zrobimy. I do widzenia. I to ma na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się, papa! Oceniajcie film. Do zobaczenia. Cześć. <laughs> Majtek z południowych mórz. <laughs>